Gdybym miała zacząć rozwój duchowy raz jeszcze, gdybym miała zacząć swój rozwój osobisty raz jeszcze, gdybym raz jeszcze mogła wybrać przejście swojej ścieżki do świadomości, to poszłabym bardzo na skróty, bo już dzisiaj wiem, że nieważne w świecie jest, ile wymiarów istnieje, jakie rasy, jakie inne planety są, nie jest to dla nas ważne, tak ważne do momentu, w którym tak naprawdę nie poznamy siebie. Co znaczy poznać siebie? To znaczy wiedzieć, że jesteś. Jesteś nieskończonym bytem, nieskończonym twórcą własnej rzeczywistości. Wiedzieć, że składasz się z energii. Wiedzieć, że jesteś magnesem na wszystko, czym jesteś. Wiedzieć, że Twoje ciało potrzebuje odpowiedniego paliwa, abyś mógł w pełni sił i w pełni swojej energii funkcjonować i tworzyć swoją rzeczywistość. Potrzebujesz wiedzieć, że jesteś istotą energii, która jest w ciele fizycznym, które wcale nie jest fizyczne, lecz kwantowym. I cały zapis Twojej świadomości i Twojej nieświadomości odzwierciedla Twoje ciało. I razem w tej świętej Trójcy, w połączeniu ze swoją boską esencją, jesteś namacalnym istnieniem Boga, przejawionym w świecie fizycznym, czyli postrzeganym przez nasze 5 zmysłów, słyszanym, widzianym, odczuwalnym. I teraz kolejnym punktem jest, co ja mogę z tym zrobić, aby zacząć żyć z bananem na twarzy, aby żyć lekko, aby żyć wzniośle, aby żyć serdecznie, z uczuciami dobrymi na co dzień. Co ja mogę z tym zrobić? To jest kolejny punkt, co każda istota na tej planecie powinna wiedzieć. Jak zacząć operować swoją energią, aby żyć w rzeczywistościach, które są godne istoty ludzkiej.
Ja uważam, że to jest najważniejsze, co potrzebujemy wiedzieć. Dopóki nie wiemy o sobie za wiele, jak poruszać się swoją energią, jak ją zarządzać, jak zarządzać swoją materią, jak tworzyć harmonijne światy i wszechświaty swoją postawą i swoim jestestwem, nie ma co wyruszać w jakieś poziomy astralne, duchowość rozszerzoną i to wszystko kumuluje tylko jeszcze większe podczepy wokół nas, jeszcze większe zapętlenie. Dosłownie to jest zapętlenie, te podczepy to jest zapętlenie. I jeszcze większe pogłębienie nieświadomości i brońcie Panie Boże opętanie. Więc tak naprawdę o kant nie wiadomo czego rozbić, cały rozwój duchowy, jeżeli nie wiesz, kim jesteś, jeżeli nie wiesz, jak być tym, kim jesteś, jeżeli nie wiesz, jak zawiadywać swoim polem elektromagnetycznym, czyli swoim, że tak powiem, polem magnesu i elektronu, czyli informacji i mocy, to nie wybieraj się nigdzie. Twoja droga jest o tobie, nie o wszystkim dookoła, nie o zbawcach, którzy mają przyjść. Ty jesteś jedynym zbawcą, ty jesteś jedyną istotą dla rozczarowania wszystkich ideologii, która może coś w twoim życiu zmienić i która może tobie jakkolwiek pomóc. Tak naprawdę, bez świadomości prawdziwej komunikacji się, nawet z wymiarami istot innych, czy przewodników duchowych, czy aniołów, bez zaznajmienia siebie w pełni i z tego miejsca kontaktu z wymiarami, którymi chcesz się kontaktować, jesteś zgubiony, potrójnie zgubiony.